Hej, a w tym oto odcinku pogadamy sobie o bardzo dziwnej sprawie w tabeli globalnej, bo niestety snajper w dzisiejszym dniu, jakim jest dwudziestego ósmego października, już siódmy, tak jest, siedem razy on był dzisiaj na górze i na, na pierwszym i na drugim miejscu, ale siódmy raz go Psychik pokonał i według mnie już nigdy nie wróci na pierwsze miejsce snajper, no bo Psychik ma już o trzysta pucharków więcej. Zobaczmy ogólnie rangi Psychika, bardzo dużo ma tutaj tych tysiąc siedemset, ale zobaczmy, ile mu brakuje do A L tysiąc siedemset. Dzisiaj był reset, ale zwykły. I raz, dwa, trzy, cztery. Poczekajcie. E, pogubiłem się. jedenaście postaci mu brakuje do A L tysiąc siedemset, a więc bardzo szybko to wbije. A snajperowi brakuje do tysiąc, do A L tysiąc siedemset aż piętnaście postaci i według mnie on mógł sobie dzisiaj zrobić te, ten dół wszystko na tysiąc pięćset i od razu dzisiaj wbić Mortisa. Poza tym jest w klubie, w którym jest Polak. Z tego też miałam robić. Ale tutaj jest bardzo dziwny ten klub, no bo tutaj każdy ma mastera i w opisie jest właśnie, że oni robią mastera każdemu, a więc według mnie dziwne, a jestem cwalem, nawet brąza dwa nie ma, a więc to dziwne. Ale właśnie dzisiaj miało być um, reset pucharków nowy, ale jednak się tak nie stało. O Jezu, ale ja spadłem. Ale dzisiaj się tak nie stało, tylko jeszcze nam zwykły reset zrobili na te dziesięć postaci i właśnie i właśnie w, tabele, w tabeli wyników mamy bardzo już dużo osób po tysiąc sto dziesięć, ale właśnie to jest nowa osoba, tej osoby też nie było, ale gdzieś tutaj jest właśnie, um, w ogóle zobaczmy rzecz u jednego takiego youtubera, jakim jest Todyx. On ma trochę dużo pucha... Wow. O, Hyra wbija. Hyra, Hyra już nie wbija, Jezu. Um, gdzie jesteś, Todyx? Dobra, już znalazłem. Zobaczmy, ile on spadł z Dy... On pięćset pucharków spadł z Dynamike'a. Bo, znaczy czterysta. Bo on miał wbijać um, tam dwa koła, ale mu się nie udało.
Aha. No dobra, no to my sobie zostańmy w sprawie tutaj tej i według mnie, nie wiem, czy oni teraz grają, ale około dziewiątej obydwojga grali najbardziej napalenie chyba na świecie i to był taki wyścig, że nie wiem, weszłem na przykład o dziewiątej, pierwszy był snajper, weszłem o dziewiątej dziesięć, pierwszy był psychik i oni się tak wymieniali, wymieniali, aż w końcu psychik bardzo dużo, bo aż trzysta pucharków wszedł do góry i spadł sobie. I jest nowym top jeden global, a więc ja już kończę ten odcinek, bo więcej nie mam nic do mówienia. Wy zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę. A ja się z wami żegnam, do następnego.